Hej wszystkim, z tej strony skrimi, witajcie w nowym odcinku z BeamNG Drive. Dzisiaj mamy kontynuację najróżniejszych progów zwalniających od tych najzwyklejszych do tych najbardziej niebezpiecznych. A my oczywiście zaczniemy swoją przygodę od samego początku, który znajduje się tutaj. I mamy oczywiście inny zestaw samochodów, całkowicie inny zestaw. Zaczynamy sobie od czegoś mega pięknego. Mamy Aston Martin Valkyria, później mamy ładnego Mustanga, chyba Shelby G T pięćset, nie pamiętam dokładnie. Mamy zwykłą ciężarówkę z drewnem, tylko ona jest dużo wyższa niż te samochody, więc powinna sobie lepiej poradzić. Dalej mamy traktor z Grzesiem w środku. Traktor, który jest dostosowany do progów zwalniających. Zobaczmy tego Grzesia, bo <laughs> nawet kierowca jest dostosowany do tych progów zwalniających. Następnie mamy Mercedesa G L S sześć trzy A M G, który ma już napęd cztery na cztery i jest najmniejszy tutaj, no, na, najmniejszy z tych, z tych wielkoludów. I powinien sobie poradzić najlepiej. Dalej mamy coś specjalnego, co idealnie nadaje się na progi zwalniające, nawet te największe. No i prawie, że finalnie mamy Monster Busa, który nie jest zbudowany z jednego autobusu, tylko oczywiście dwóch autobusów. I powinien oczywiście tutaj wypaść najlepiej, a tymczasem przechodzimy do naszego samochodu, do środka. Odpalamy silnik. Tro- trochę się odpala, musicie poczekać chwilę.
Three hours later.
Okej, dobra, odpalił się, odpalił się. Wyłączamy całkowicie trakcję. Rozpędzamy się, nie za mocno oczywiście, trzeba zwolnić przed progami. I teraz delikatnie, de- <laughs> Już nie mogę jechać dalej. Ale czekajcie, on podjeżdża. Ma na tyle mocy, że może podjechać, ale utknęliśmy już na samym początku. Rozpędźmy się w takim razie i dajmy temu samochodowi jakiekolwiek szansę. Lecimy! Przylatujemy do kolejnej sekcji i to na luzie, zobaczcie, jeszcze obracamy się z powrotem. Pra- Prawie mogę jechać i nie jesteśmy w stanie już nic zrobić. Także Aston Martin sobie poradził bardzo dobrze. Wchodzimy teraz do Mustanga. Rozpędzamy się delikatnie. Mustang już powinien przejechać przez większość tych progów zwalniających. Utknęliśmy. Oczywiście próbujemy też szybciej. Próbujemy wykorzystać prędkość. Przejechał, ale dachuje i nie może jechać dalej. Koń, kończy na tym samym miejscu. Czas na ciężarówkę. Ciężarówka sobie powinna poradzić. I to tak już całkowicie szczerze powinna sobie poradzić. Podjeżdżamy, podjeżdżamy. Na razie wygląda to nawet dobrze. Ciężarówka już utknęła. I nie może jechać dalej. Pierwszy challenge jest mega ciężki. Prze- przesuńmy ją trochę.
Czas na traktorek! Ale super, mamy rączki! Jedziemy! Traktor powinien sobie na luzie poradzić. Tylko niepokoi mnie ta prędkość trochę. Mamy siedem kilometrów na godzinę. A czekajcie, tu się zmienia biegi? O, tu się zmienia biegi! Tylko traktor nie daje rady. Okej, okej, wstaje, wstaje, jedzie! Zobaczcie, rozpędza się! Rozpę... <laughs> Rozpędzamy się, jedź traktorku! Zablokujmy sobie dyfry i zobaczcie, traktor! Traktor przejeżdża! Rzeczywiście sobie radzi! Jedź, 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 przejedź, przejedziesz to, przejedziesz to, jedzie! <laughs> Sprzęgło już się pali, traktor nie wytrzymuje! Okej, okej, jedź, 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 przejeżdża! Przez wszystko przejechaliśmy! Rozpędzamy się do kolejnego! dwadzieścia kilometrów na godzinę. Wjeżdżamy z rozpędzonym sprzęgłem. No, to jedź, jedź, jedź. On to przejedzie. To będzie najwolniejszy przejazd na świecie, ale przejedzie. Okej, okej, dał sobie radę. Tu jest już mega ciężko. Strzelamy cały czas ze sprzęgła, prawie wjechał. Jest... <laughs> On pod wszystko podjedzie. Dawaj, dawaj. Jedź, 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 jedź. Jedź. Jest, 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 jedzie. Sprzęgło się przegrzewa już. Okej, okej. Proszę bardzo, zero problemów. Szybki dojazd. <laughs> Jedziemy dalej. Mamy wykrzywione koła, ale to nas w żaden sposób nie zatrzyma. Rozpędzamy się dalej. Przejeżdżamy przez ostatni poziom. I jesteśmy. I jesteśmy. To była najgorsza przeprawa na świecie, ale udało się, dojechaliśmy. Jeszcze trzeba do mety dojechać. Udało się. Lecimy dalej, lecimy teraz G L S-em. Teraz mam nadzieję, że będzie to trwało nieco krócej i że G L S wcale nie utknie. Poczekajcie, musimy wyłączyć trakcję. Chociaż nie zapowiada się to zbyt dobrze. Nie mogę przejechać, bo on ma za słabe opony i całkowicie utknął. Także zostajemy tutaj. Przechodzimy do kolejnego pojazdu, który bez problemu, już tak całkowicie bez problemu, powinien to przejść. Przejechać bez stresiku, proszę bardzo. W ogóle nie muszę się starać w żaden sposób. Ma mega dużo mocy. Nie to co ten traktor, którym jakimś cudem dojechaliśmy. Zobaczcie, jak to się wspina, jak to zawieszenie pracuje. Robi dosłownie co chcemy. Nie utyka na niczym. Przejeżdżamy ze sporą prędkością do samego końca. Czas na ciebie. Czas na ciebie. Mamy wielkiego Monster Trucka. Obstawiajcie, czy ma jakieś szanse, żeby dojechać do samego końca. Na razie się dobrze zapowiada. Naprawdę? To! Nie, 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 wywraca się. <laughs> Przez to, że ma masę na samej górze. To jest mega wywrotny, nie mogę jechać. A, hop, cholipka?
No, także autobus jest ostatni, widzowie. <laughs> No, no i ciężarówka w sumie. Mamy teraz jakieś slajmowe progi zwalniające, które nie wiem jeszcze jak działają, ale może nawet Walkiria sobie poradzi. Także jedziemy! Na razie bez rozpędu żadnego. Przejeżdżamy przez te slajmowe progi zwalniające. Okej, dobra, dobra, jest dobrze, <laughs> jest dobrze, jest dobrze. Serio mamy szansę to przejechać. Czy czemu się silnik wyłączył? Serio mamy szansę to przejechać, tylko trzeba się troszkę rozpędzić. Troszkę szybciej, troszkę szybciej jedź, jedź. Serio, nawet sportowy samochód przez to przejedzie? Zobaczcie, jesteśmy! Teraz jeszcze szybciej trzeba, tak żeby nas podbiło wystarczająco. Trzeba się jeszcze bardziej rozpędzić. Wjeżdżamy! Przyspieszamy! Nie mam pojęcia, jakim cudem to działa, ale działa. Jedziemy do celu i przejeżdżamy do kolejnego poziomu. I wjeżdżamy na kolejny... Czekajcie, czy ja mogę się przez to przebić po prostu? Bo to tak wygląda, jakby się... Ty, tylko koło nam już odpada. Bo to tak wygląda, jakby się dało przez to przebić. Da się przez to przebić, ale już nas serio mocno odbija. Auto się wywróciło. Koniec jazdy, ale dotarliśmy prawie do samego końca. Czas na Mustanga, spróbujmy się rozpędzić na tyle, żeby się przez to najzwyczajniej przebić. Nie udało się. Ma, mamy teraz rozwalonego Mustanga. Spróbujmy w takim razie normalnie. Okej, dobra, dobrze to wygląda. Dobrze się zaczyna. <laughs> Podjechał. Kolejny, kolejny może być mega ciężki. O. <laughs> Jedź, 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 przebijamy się. Walkiria nas blokuje, ale jedziemy dalej niż Walkiria. Utknęliśmy. Czas na ciężarówkę. Wjeżdżamy na maksa, zobaczcie, topimy się w tym slajmie dosłownie. Ale ciężarówka ma tyle mocy, że przez to przejeżdża po prostu. Przejeżdżamy przez kolejny. Przejeżdżamy przez kolejny. Tutaj już mamy rzeczywiście problem, ale to nas nawet nie może unieść, zobaczcie. No i to mi się podoba, jedziemy dalej. Na dwójeczce teraz, jednak jedynkę chyba trzeba wrzucić. Chociaż tutaj już nie ma cienia szansy. Utknęliśmy w tym progu zwalniającym, on jest serio bezpieczny. Traktor, o, o tego się najbardziej boję, szczerze. Czym, czemu on tak podskakuje? Wjeżdżamy, jedziemy dosłownie po tym. Kolejny poziom. Tutaj już się robią powoli problemy, ale jedzie, jakby był w błocie dosłownie. Wyprzedzamy ciężarówkę i przejeżdżamy dalej. Utknąłem, nie mogę jechać. Traktor przegrał.
Ale, ale wygrał z ciężarówką przynajmniej. Mercedes. I ja szczerze myślę, że on wygrywa tą konkurencję. Całkowicie wygrywa tą konkurencję. Zobaczcie, jak on przejeżdża przez to wszystko. Oczywiście zwalniamy przed każdym. Ale jak on się napędza na tym. W środku musi być dość ciekawie. Wyprzedzamy ciężarówkę. Zostawiamy ją z tyłu. I jedziemy do naszych sportowych samochodów, które właśnie tutaj przegrały. My musimy obrać jakąś inną taktykę. Dobra, gdzieś tyle. Rozpędzić się. Rozpędzić się! Wjechać to jest najważniejsze. <laughs> Nie! Utknęliśmy. Kolejny! Wygląda to gładko, chociaż ciężej niż u Mercedesa, szczerze. Mijamy ciężarówkę. <laughs> Jak to wygląda w górę i w dół co chwilę. Okej, i teraz finalnie musimy pokonać Mercedesa. Pokonujemy to! Jedziemy do czerwonego poziomu i utknąłem. A z tego się już nie da wyjść. Czas na Monster Busa. I jak tak sobie myślę, on szczerze może mieć szansę. Jedziemy! Rozpędzeni! sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów na godzinę! Jedź, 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 jedź! Przejeżdża przez to wszystko! Jedź, jedź, samochodziku! Nie wywracaj się! Nie wywracaj się! <laughs> Dojeżdżamy do fioletowego pola. Nikt nie dojechał. Tym razem nie patrzyłem, co tam za progi zwalniające są. Całkowicie nie patrzyłem. Żeby się zdziwić. Rozpędzamy się. Na maksa oczywiście. Zobaczmy, co się stanie z naszą Walkirią. Czy to są kolce? To są kolce chyba. dwieście sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Wie... <laughs> Wjeżdżamy w kolce! Silnik poleciał. A my jedyne gdzie dotarliśmy to do nieba. Mustang prawdopodobnie skończy w ten sam sposób. Nie ma dosłownie połowy Mustanga nagle. Cie ciężarówka. Zawrotne siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. siedemdziesiąt osiem. Wjeżdżamy w kolce. Nie wygląda to zbyt dobrze. Drewno rozwala tą metalową barierkę. My, my wpadamy prosto na kolce naszą kabiną. Ciężarówka nie dojeżdża nigdzie. Jak ja mam się rozpędzić tym traktorem? Przecież ja tam nigdy nie dojadę. Impreza jest w środku tutaj. <laughs> Kierowca macha głową, podskakuje, jakiś hardbass powinien lecieć. Zawrotne dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę! Jedzie! G- głównie dlatego, że jechał bardzo powoli, dlatego może jechać dalej. Ale zobaczcie, to się nadal liczy. Nadal próbujemy przejechać, ale utknęły nam opony w tych kolcach. Jeden z nich się całkowicie wbił w oponę. Traktor dojechał na obecną chwilę najdalej. Te, teraz pana przepraszam. Bo jedzie rozpędzony Mercedes G...
G... Gówno. Pełna moc, sto czterdzieści na godzinę, prędkość maksymalna, prawie przejechał. Dojechał dalej niż traktor, zdecydowanie dalej. Czas na busa, który może się nadawać idealnie do tej konkurencji. Nie wiem, czemu jadę bokiem cały czas, ale przejeżdżamy przez... <laughs> Nie przejeżdżamy. Co się stało z oponami? Zniknęły całkowicie. Nie, nikt nie przejechał. Lodowe progi zwalniające. Jakie one są ogromne. Co to ma być? Ale Walkiria się nie poddaje. Rozpędza się jakoś na tym lodzie. Utyka na czwartym progu zwalniającym. Nie możemy jechać dalej. Przechodzimy do Mustanga, który ma delikatnie krótszy rozstaw osi. Może mieć szansę, jeżeli oczywiście pod to podjedzie. A, sa, sami widzieliście? Proszę, ciężarówko, dasz radę. Podjedź pod pierwszy! To jest najważniejsze! I zobaczcie, jedziemy! Nie zwalniaj, nie zwalniaj, nie zwalniaj! Kłody nam spadają! Zmniejsza się nam docisk z tyłu, niestety! Ale mimo wszystko przejeżdżamy! Rozpędzaj się na kolejne, bo zaraz zrobi się niebezpiecznie! Jedź, jedź! Nie, nie, coś się zepsuło! Dwa napędy nam się zepsuły, widzowie, nie możemy jechać dalej, niestety. Ale i tak dojechaliśmy mega daleko. Czemu ja się zgodziłem na ten traktor? Przecież on jedzie tydzień do tych progów zwalniających. Okej. Podjeżdża, podjeżdża, pod... <laughs> Mam wrażenie, że utknął. Mercedes-Benz teraz. G L S ma cztery na cztery, więc radzi tutaj sobie nawet nieźle. Mamy dwieście kilometrów na godzinę na tych kołach. Zobaczcie, co się dzieje. Dobra, dobra, tutaj wolniej, delikatnie. Nagle przyspieszamy. Jedź, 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 jedź. Nie zwalniaj, nie zwalniaj. Dojechał dalej niż tir. Ale już raczej nic nie zrobi. Czas na kolejnego. Mimo wszystko te opony sobie nawet radzą i mam wrażenie, że włożył w to dużo mniej wysiłku niż Mercedes. Zobaczcie, zostawiamy wszystkich z tyłu. Przejeżdżamy do ostatniego poziomu. Najtrudniejszego poziomu. Co to ma być? Co to ma być? Jedź, jedź. Dobrze, dobrze. Jedź, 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 jedź. Przejeżdżamy, przejeżdżamy, przejeżdżamy. Nie, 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 nie. Co to mają być za progi zwalniające? Jakie one są ogromne! Dobra, dobra, prędkość jest kluczem, prędkość jest kluczem. Możemy cofnąć, czy nie? Nie możemy cofnąć. Ale dojechaliśmy najdalej. Czas na Monster Busa, chociaż wątpię, że on sobie tutaj poradzi. Trzeba delikatnie i powolutku przejechać. Delikatnie i powolutku.
Okej, radzi sobie. Chociaż to jest na razie najmniejsze wyzwanie. Dobra. Nie, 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 nie wywraca się, nie wywracaj się. Przejeżdża, przejeżdża po tym. Okej. I teraz najtrudniejsze zadanie. Rozpędzamy się. Nie no, wywraca się na ten bok cały czas. Nie dało się nic zrobić. No, najbardziej terenowy samochód wygrywa. Teraz będzie tak naprawdę najgorsze, bo tu są schody, tu są schody, które dla tych aut mogą być bardzo ciężkie. Właśnie o tym mówię. Walkiria dotarła do piątego schodka. Kolejny jest Mustang, który dzięki prędkości tak naprawdę dojeżdża dalej niż Walkiria. Ciężarówka powinna dojechać dużo dalej. Bez problemu. Zobaczcie, jedzie. Jedzie, ale zwalnia. Chociaż nieważne. Ma mega dużo mocy. Przyspieszamy na schodach. Chociaż tam zaraz będą większe schody. Te drewno powoli spada do tyłu. Następne. Prędkość, prędkość jest ważna. Jedź, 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 jedź. Rozpędza się na tym. Zobaczcie, jak te koła pracują. Kolejne schody. Tutaj troszkę wolniej trzeba. Zobaczmy, czy sobie tutaj poradzi. Te zawieszenie w ciężarówce robi robotę. Ale do czasu, bo tył się właśnie zepsuł. Ale i tak dojechała mega daleko. Te traktor teraz. Pierwsze schodki. Drugie schodki. Trzecie schodki. O, no, właśnie, właśnie już jest problem. Rozpędźmy się, spróbujmy. O, jedzie. Nie no, to będzie ciężkie do przejechania, jak ja każdy schodek muszę strzelać ze sprzęgła. Przejechałem. Kolejne schodki. Tutaj już raczej nie będziemy mieć szans. Nie da się przejechać. Mercedes? Rozpędzamy się! Podjeżdżamy na schodki! Jedzie! Rzeczywiście jedzie! Następne! Następne! Tutaj już jest rzeczywiście problem! Zep- zepsuł się. Zróbmy też powoli, bo zaraz ktoś będzie narzekać. Chociaż tych pierwszych nie trzeba ani trochę powoli. Okej, dobra, dobra. <laughs> Opony się przebiły, ale przejechał! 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 Jedzie dalej! <laughs> Jedzie dalej, rozwala się! Dojechał dalej niż ciężarówka. Czy czas na te cudo? Tu nawet nie zwalniam. Tutaj też chyba nie muszę. Radzi sobie dużo lepiej niż ten Mercedes, okej. Tutaj już się robi lekki challenge, ale przejeżdża dużo szybciej niż to wszystko. Tutaj zrobi się mega ciężko, bo ten samochód wcale nie jest wysoki, ale jedzie. A, ty, nie, nie. To by było już skill issue.
Przejechaliśmy i teraz mamy schody wielkości Walkirii. Dosłownie wielkości Walkirii. Zobaczmy, czy mamy tutaj jakieś sza... Nie, nie, utknąłem. I to przeze mnie utknąłem. Ten samochód mógłby dojechać dalej. Ale utknęliśmy. Jedna szansa to jedna szansa. Czas na Monster Busa. Ja się nim nawet nie zatrzymuję, nie? Ja się nie... On tego nie czuje. Zobaczcie, jesteście kierowcą autobusu. No nie ma nic pod wami, nie ma dosłownie nic pod wami. Tu samochody umierały, a wy jedziecie po prostu dalej. Przepraszam cię, traktorku. Nie, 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 nie. Le- leżymy na ziemi, traktor też. A co jak całkowicie ominiemy traktor i wjedziemy tu normalnie? Zobaczcie, i tak, i tak zawieszenie się poddaje, jedzie dalej! Jedzie dalej! Przejeżdża najdalej! Zawieszenie już całkowicie odpada! Koła całkowicie odpadają, nawet się Monster Bus nie wywrócił! Wygrywa ten przejazd po schodach. Tu są jeszcze wyższe i tu są jeszcze wyższe. I finalnie czas na ostatnie progi zwalniające. Ostatnie progi. To jest pierwszy próg zwalniający. Wypraszam sobie. Jak ja mam pod to podjechać tym? Spróbujmy tyłem, spróbujmy tyłem. To jest sposób. Jakiś jest to sposób. Nie da się. Rozpędźmy się bardziej. I teraz, teraz, nie, mimo że się rozpędziłem, nie było żadnej szansy. Zobaczmy, czy Mustang podjedzie. Okej, okej, dobra, radzi sobie, radzi sobie, cofnij. Cofnijmy. Trochę szybciej, trochę szybciej, trochę szybciej, trochę szybciej. Nie, zepsuł się. A co jakby tak jeszcze szybciej? Czyli sto trzydzieści kilometrów na godzinę. Odbijamy się w dobrą stronę. Przelatujemy w dobrą stronę. Nie, nie, spadam. Ale stoimy, zobaczcie, jesteśmy nawet nie w połowie progu zwalniającego. Ciężarówka, w ciężarówkę bardzo wątpię, bo ona nawet pod taką normalną górkę by nie podjechała. Ale dajmy jej szansę, może nas zdziwi. A pff, nie, nie dziwi mnie to ani trochę. Spadaj stąd. Traktor! Traktor tutaj nie ma żadnych szans. On się nadaje do błota, on się nadaje do terenu, ale nie nadaje się do podjazdu pod takie górki. Ale zobaczmy, bo ma cztery na cztery. Powinien chociaż trochę podjechać. Spróbujmy też bokiem. Bokiem się da, ale od razu się wywraca, bo tu jest za stromo. Czas na Mercedesa. A Mercedes jest dużo wyższy i może będzie mieć jakieś szanse, jakieś nikłe szanse. Trzeba bokiem spróbować. Jakoś w ten sposób. Jedź, <laughs> jedź. Wywrócił się. Dobra, to musi podjechać, to już musi podjechać. Nie ma innej szansy. Podjeżdżam. A, Nie, nie, to moja wina. Podjeżdżamy, jedź, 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 da radę, da radę, da radę. Mamy to, mamy to, widzowie. Przejeżdż... O, nie pomyślałem o wolnym zjeździe. Przejeżdżamy. Czekajcie, to może być już łatwiejsze. To jest mniej strome. Podjeżdżamy pod żółty teraz, który jest jeszcze mniej stromy. Następny jest zielony, który w ogóle nie jest stromy, ale jest mega wysoki. Tu delikatnie, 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 delikatnie. I mamy finalnie, chyba finalnie niebieski. Dobra, to jest strome, to jest strome, to jest strome akurat. Niebieski. Jedź, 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 jedź. Ślizgamy się. Musimy pod kątem i się trochę rozpędzić. Mam wrażenie, że będzie to dobry pomysł. Jedź, jedź, nie. O, jest, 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 jest. Nie przestawaj, nie przestawaj. Wjeżdżamy pod ostatni, największy próg zwalniający na świecie. Bez dwóch zdań, bez dwóch zdań. Także to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja wam dziękuję za oglądanie. Pożegnaj się, Grzesiu. Pa, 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 pa.